Siemanko, dziś jestem w miejscowości Pec pod Śnieżką w Czechach i stąd ruszam na Śnieżkę. Pokażę Wam piękny szlak przez Różową Horę na szczyt Śnieżki. Aktualnie jestem przy wyciągu, który prowadzi na szczyt Śnieżki. Natomiast jeśli chodzi o parking, dokładnie stąd 100 metrów poniżej znajduje się wielki parking, na którym możecie zostawić samochód i udać się w stronę wyciągu. Zastanawiasz się, w jaki sposób znaleźć tutaj szlak. Już Ci mówię. Aktualnie jestem na szlaku niebieskim, który prowadzi przez Obří Důl do Domu Śląskiego. Dosłownie parę metrów za wyciągiem znajdziemy szlak żółty, który jest łącznikiem do szlaku zielonego i tam już jest prosta droga. Dokładnie przechodzimy przez ten mostek i ruszamy już na trasę prowadzącą na Śnieżkę. Po 400 metrach szlaku żółtego dochodzimy do skrzyżowania ze szlakiem zielonym. I tutaj tak naprawdę mamy tylko jedną opcję. Skręcamy w lewo i idziemy prosto na Różową Horę, a później dalej na Śnieżkę. Natomiast za moimi plecami widzicie również szlak zielony, który prowadzi do centrum miasta Pec pod Śnieżką. Zielony szlak na Różową Horę to bardzo przyjemny i łagodny szlak. Położony jest w całości w lesie, dzięki czemu w upalne dni będzie nam się lepiej wchodzić pod górę. I zauważyłem tutaj, że jest bardzo dużo osób z dziećmi takimi małymi, gdzieś tam 3, 4, 5, 7 lat, które też tym szlakiem wchodzą i schodzą. Ta opcja zdobycia Śnieżki od strony czeskiej jest idealna dla osób, które rozpoczynają swoją przygodę z górami i czują się na początku niepewnie, nie wiedzą za bardzo, czy mają siłę, czy mają kondycję, czy dadzą radę. I to właśnie od tej strony, jeśli pójdziecie na Śnieżkę i okaże się, że w połowie trasy nie dajecie rady, że Śnieżka jest dla Was zbyt wysoka, zawsze macie opcję zjechania wyciągiem.
Na końcu szlaku zielonego dochodzimy do Różohorki i znajdziemy tutaj boudę Różohorki i restaurację oraz miejsce, w którym możemy wypić bardzo dobre czeskie piwo. A co ciekawe, w tym miejscu, w Karkonoszach, spotkamy krowy i możemy poczuć się troszkę jak w Alpach. Jest to miejsce godne polecenia, naprawdę. Świat tutaj się zatrzymuje, a ty przy dobrym czeskim piwie spędzisz na pewno niezapomniane chwile. Zaraz za boudą Różohorki wchodzimy na szlak żółty. Jest to szlak początkowo asfaltowy i nim już dochodzimy na szczyt Śnieżki. Jakieś 200 metrów za Różową Horą wchodzimy już na taki bardzo przyjemny, łagodny, wręcz płaski szlak z pięknym widokiem na Śnieżkę, który od tej czeskiej strony wygląda całkiem inaczej. Musicie sami to zobaczyć. Od Polski Śnieżka pięknie króluje nad Karkonoszami, natomiast stąd wydaje się nieco inna, bardziej płaska i z jednej strony bardzo strzępiasta. Ten żółty szlak od Różowej Hory jest naprawdę przepięknym szlakiem, a to za sprawą tej kosodrzewiny i oczywiście tej magicznej Śnieżki, która jest za moimi plecami, która stąd wygląda całkiem inaczej.
Ostatni kilometr szlaku żółtego zmienia swoją charakterystykę, staje się bardziej trudniejszy. Mamy dość mocne podejście i mnóstwo schodów, a co ciekawe, wszystkie te schody są ponumerowane i na górze możecie sprawdzić, ile tych schodów tak naprawdę było. Ale całą tą trudność rekompensuje widok, jaki towarzyszy nam za naszymi plecami. Musicie sami to zobaczyć. Ten szlak z Pecu pod Śnieżką na Śnieżkę jest naprawdę piękny. Mam nadzieję, że ten wariant zdobycia Śnieżki od strony czeskiej przypadnie Wam do gustu. Naprawdę fajna trasa, mega widokowa, troszeczkę inaczej niż w Polsce. Śnieżka całkiem inaczej wygląda, ale jeśli Ci się podobają moje filmy i to, co Wam chcę pokazać z Karkonoszy, daj lajka, zaobserwuj, udostępnij i niedługo widzimy się na live'ie ze Śnieżki. Trzymaj się, hej!